Współczesna medycyna nie jest tym, co myślisz. Większość ludzi nie ma pojęcia, kto naprawdę stworzył współczesną medycynę. To nie był lekarz, naukowiec, ani uzdrowiciel. To był John D. Rockefeller, magnat naftowy, który zamienił twoje zdrowie w źródło dochodów. Oto jak system medyczny został zaprojektowany, by cię uzależnić, a nie wyleczyć. Przemysłowa geneza leków. Gdy Rockefeller rafinował ropę, stanął przed problemem, co zrobić z tonami bezużytecznych produktów ubocznych? Zamiast je zutylizować, wpadł na genialny w swojej przewrotności plan – przerobić je na syntetyczne leki. Tak narodziła się współczesna farmakologia, nie z troski o zdrowie, lecz i zysku. Przejęcie systemu zdrowia. Rockefeller użył swojego majątku, by przejąć uczelnie medyczne i zmienić programy nauczania. Wyeliminować naturalne terapie, ziołolecznictwo, homeopatię, naturopatię. Stworzyć monopol na opatentowane syntetyczne farmaceutyki. Dlaczego usunięto naturalne metody leczenia? Nie dlatego, że nie działały, ale dlatego, że działały za dobrze. Wyleczony pacjent to stracony klient, hipokryzja systemu. Najczarniejszy humor tej historii? Sam Rockefeller i jego rodzina korzystali z usług homeopatów i naturopatów. Wiedział, że naturalne metody są skuteczne, po prostu nie chciał, żebyś ty miał do nich dostęp. Wieczny pacjent. Perfekcyjny model biznesowy. System nie został zaprojektowany do leczenia, lecz do generowania dochodów przez całe twoje życie. Tabletki na ból, leki na nastrój, farmaceutyki na skutki uboczne. Tłumienie objawów zamiast leczenia przyczyn. Tworzenie przewlekłych chorób poprzez maskowanie prawdziwych problemów. Twoje ciało woła, medycyna je ucisza. Współczesna medycyna nauczyła nas panikować przy gorączce, która jest naturalnym mechanizmem obronnym. Tłumić kaszel, oczyszczający drogi oddechowe. Znieczulać ból, zamiast dociekać jego źródła. Objawy to głos twojego ciała. To posłańcy próbujący zwrócić twoją uwagę, zanim wydarzy się coś poważniejszego. Lecz system każe ci ich uciszać, ignorować przyczyny i wracać, gdy będzie gorzej. Dlaczego chroniczne choroby są plagą? System nie jest zepsuty. Działa dokładnie zgodnie z planem. Rockefeller nie budował go, by cię uzdrawiać. Zbudował go, byś został dożywotnim klientem przemysłu farmaceutycznego. Droga wyjścia? Słuchaj swojego ciała. Prawdziwe uzdrawianie zaczyna się, gdy przestajesz tłumić objawy. Zaczynasz słuchać swojego ciała. Wspierasz naturalne procesy detoksykacji. Uzupełniasz niedobory. Docierasz do źródła problemów. Twoje ciało nie jest zepsute. Jest genialne. Przez cały ten czas próbuje do ciebie mówić. System nie został stworzony, by cię naprawić, ale twoje ciało posiada zdolność do regeneracji i samonaprawy. Uzdrawianie nie polega na maskowaniu objawów. Polega na odkrywaniu przyczyny.